Oh, oh, oh. You gotta listen up, listen up. That's not
Cześć wszystkim, witamy Was serdecznie w kolejnym letnim filmie. Dziś mamy dla Was przegląd szafy, w którym opowiemy Wam o naszych ulubionych elementach w tym sezonie. Takich elementach letnich, które podrasują każdą stylizację, więc mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba i zapraszamy do oglądania.
Tak. Ja może zacznę i zacznę, słuchajcie, od sukienek. W ciąży najlepiej nosi się sukienki, dlatego że jest to najwygodniejszy i najbardziej prosty element do wrzucenia na siebie. Fajnie też ten brzuszek wygląda w sukienkach. Ja nie byłam nigdy jakoś super fanką sukienek, ale chcąc nie chcąc musiałam się do nich przekonać, dlatego że mamy teraz upalne lato, zaczyna się robić bardzo ciepło. Mi jeszcze zostało mm, kilka dobrych tygodni chodzenia właśnie w takim ciepełku, więc wrzucam na siebie sukienki.
Mhm.
I wydaje mi się, że y, kobiety w ciąży dobrze wyglądają w dwóch rodzajach sukienek, przynajmniej ja po swojej sylwetce i swojej figurze w ciąży widzę, że wyglądam dobrze albo w sukienkach typu, nazwijmy to bodycon, czyli takich obcisłych, podkreślających sylwetkę, albo w sukienkach troszeczkę odciętych pod biustem, ale to muszą być sukienki z fajnego materiału ym, i w miarę, które zachowują w jakiś sposób nasz kształt, bo czasami te sukienki po prostu potrafią robić namiot.
Mhm. Obciśnie. Mhm. Namiot okropny.
I mam tutaj kilka propozycji sukienek y, takich bandażowych, obcisłych, podkreślających naszą sylwetkę w ciąży.
Mhm. O, w te, to mi się bardzo podoba.
Y, piękne są te sukienki.
Sama bym chyba w takiej chodziła. Nie wiem, dlaczego sobie nie kupiłam takiej w ogóle, ja nie wiem.
<laughs> Ta sukienka kosztowała dwadzieścia dziewięć złotych. Ma piękny pudrowy kolor, bardzo ładne wykończenie góry, czyli dekolt, który pięknie podkreśla piersi, które są też atutem w ciąży.
Bardzo duże.
I mamy bardzo fajny dół. Ona sięga nam tak za kolano i ma tutaj delikatny rozporek. Jeżeli chodzi o sukienki takie dopasowane, ja wybieram coś z prążkowanego materiału, ale ten materiał musi pracować, on musi być rozciągliwy. Pierwsza sukienka ze Stradivariusa i druga, którą Wam bardzo polecam, również z prążkowanego materiału, który pracuje, który wraca do poprzedniej formy, to sukienka z H and M-u i to też jest zwykła po prostu sukienka z normalnej kolekcji, ja mam rozmiar trzydzieści osiem, w takim fajnym kolorze zielonym i tu też mamy piękne ramionczka. Ona jest dosyć długa, bo ta akurat sięga mi chyba w połowę łydki. Pięknie pracuje na sylwetce i podkreśla brzuch.
Ale właśnie powiem Ci, że mi się bardzo podoba, podoba, jak kobiety w ciąży na przykład noszą sukienki, ale one są powiedzmy dłuższe.
Tak.
Bo z reguły dekolt jest tutaj wyeksponowany i kobiety mają zawsze większe piersi w ciąży, ale jednak ten dół jest taki trochę zakryty i wtedy jakieś takie są proporcje zachowane.
No tak jest. Więc inwestujcie w sukienki, które ładnie podkreślają naszą sylwetkę, są troszeczkę dłuższe, modelują ładnie nam ten brzuszek i wygląda to świetnie. Wystarczy na to narzucić jakąś oversize'ową kurtkę. Tak jak wam, tak jak ja robię teraz zazwyczaj, nakładam po prostu jeansową kurtkę na te sukienki i wtedy całość wygląda fajnie.
Ramoneskę, nie wiem.
Mamy sylwetkę opiętą, na to narzucone coś oversize'owego i jest cacunia.
Schludnie, estetycznie. Mhm.
Wrzucacie na to klapki, konwersy, cokolwiek co aktualnie, w co aktualnie mieści się Wasza stopa.
Okej, teraz czas na mnie. Ja mam tutaj kilka koszul. Słuchajcie, ja w tym sezonie jakoś stwierdziłam, że nie do końca czuję się dobrze w t-shirtach, takich, takich na przykład, nie wiem, z numerkami, z napisami, z jakimś tutaj logo, z jakimś rysunkiem, czymkolwiek.
Mhm.
I moje wszystkie t-shirty sobie schowałam na mm, dno szafy, zostawiam tylko białe i czarne i stwierdziłam, że rewelacyjnie czuję się w koszulach, bo wystarczy kupić sobie jakąś fajną koszulę, zwykłe spodenki jeansowe i ta stylizacja taka bardzo letnia. Ja mam tutaj cztery koszule. Dwie koszule tutaj są z tamtego sezonu. To jest moja nieśmiertelna koszula z Mango, którą mam chyba już, nie wiem, od trzech, czterech lat. Świetnie się w niej czuję. Zobaczcie, czerwień. Ja teraz bardzo lubię czerwone rzeczy, jakoś tak człowiek od razu lepiej wygląda. Mam też tutaj koszulę taką mm, w stylu boho i w stylu mm, z ogniem i mieczem pana Wołodyjowskiego. <laughs> Kto pamięta ten film wspaniały nasz? To jest taka koszula bardziej już w stylu boho, y, dzieci kwiaty, ale też bardzo fajna. Tu mamy sznureczek, długi rękaw, który ja zawsze sobie mm, podciągam do góry. Więc tak chciałam Wam tylko powiedzieć o tych dwóch koszulach, ale bardziej skupić się na tych. Po pierwsze, y, koszula moja, y, piękne paski biało-błękitne, ale te paski są ozdobione kwiatami. I ta koszula jest po prostu taka typowo letnia, ze świetnego materiału, bo to jest bawełna. Mamy ciut dłuższy rękaw, ale ja go również też mm, podwijam. Także tak, pierwsza ta koszula, świetnie ona będzie wyglądała na przykład z białymi spodenkami, z krótkimi spodenkami jeansowymi, do białej spódnicy, a nawet myślę, że później tą koszulę normalnie też będzie można nosić, nie wiem, we wrześniu, w listopadzie, po prostu do czarnych rurek. I mam też drugą koszulę ze Stradivariusa i również jest z wyprzedaży, w takie piękne biało-beżowe paski.
O, to jest tak piękna.
I ja mam już po prostu wizję na tą stylizację do y, butów, które Wam zaraz tutaj pokażę, do brązowych spodni z tamtego roku ze Stradivariusa i stylizacja naprawdę letnia, do tego jeszcze koszyk. I tak naprawdę to są proste elementy, takie banalne, zwykłe, ale przy połączeniu wszystkiego w jedną całość tworzy naprawdę bardzo fajną letnią stylizację. Ja tą koszulę kupiłam na wyprzedaży ze Stradivariusa za trzydzieści dziewięć złotych i ona też była w mm, biało-żółte paski. Zastanawiam się, czy po nią nie wrócić, bo ja w tej koszuli teraz chodzę non-stop. Ja ją nakładam, pior-, piorę, ma bardzo fajny, przewiewny materiał.
Też ma fajny materiał.
Mi się wydaje, że dużo osób może mylić koszule takie, mm, jak się kiedyś chodziło, no nie wiem, ubiera, ubierała nas mama, wiesz, tak szło na takie biurowe rozpoczęcie roku, sztywne, nieprzyjemne, a teraz w sklepach jest tyle przyjemnych koszul, naprawdę z fajnego materiału, więc ja uważam, że to jest świetna alternatywa do t-shirtów.
Biurowe, takie sztywne.
Ja ostatnio jakoś, nie wiem, lepiej się czuję w koszulach, także polecam Wam koszulę.
Drugi typ sukienek, czyli taki dosyć pokaźny, jak widzę, element mojej letniej szafy.
Ja jestem w ogóle w szoku, nie wiem, co się w ogóle z Tobą dzieje, ale mam nadzieję, że jak już urodzisz, to mi oddasz te sukienki, bo już Ci się odechce w nich chodzić.
<laughs> Wiecie co, sukienki po raz kolejny, ale to już nie są sukienki typu bodycon bandażowe, tylko sukienki letnie, takie flowy, pracujące z wiatrem, troszeczkę luźniejsze.
Mam tutaj kilka propozycji i to też są sukienki kupowane no, pod względem tego, że jestem w ciąży, no bo w czymś muszę <laughs> chodzić w te upały. Zaczniemy może od sukienek w kwiaty. Kasia tutaj trzyma pierwszą propozycję, to jest sukienka z Zary. Ja mam propozycję tańszą, a to jest sukienka wygrzebana w Ciuchlandzie ostatnio. Więc to też dowód na to, że można fajną taką sukienkę z dobrego materiału w Ciuchlandzie znaleźć.
Mhm.
Przekonały mnie, słuchajcie, w tym sezonie kwiaty, co jest w ogóle abstrakcją.
Absurdem, bo my nie chodziłyśmy nigdy w kwiatach ani...
Kompletnie nie byłam przekonana do kwiatowych sukienek, a teraz czuję się w nich świetnie. Uważam, że to też dodaje takiej dziewczęcości i młodzieńczości <laughs> troszkę nam, gorącym trzydziestkom.
Odmładzamy się.
Także powiem Wam, że świetnie to wygląda. Ta sukienka jest z pięknego materiału, z podszewką. Ma takie mm, róże, maki, trochę taki wzór vintage, troszkę taki old school.
Vintage.
Bardzo mi się podoba to też, że ma w pasie gumkę, więc w tym momencie pracuje, jeżeli chodzi o biust. I pięknie podkreśla brzuszek, bo jest odcięta pod biustem. Rewelacyjna sukienka. Bardzo podobna ta z Zary, jest też odcięta pod biustem, bo tutaj macie na biuście gumki, więc to również pracuje nam z tą częścią sylwetki.
Mhm.
Tylko że to już jest taki krój z odkrytymi ramionami hiszpański.
Hiszpański.
Brzuszek się tutaj w tej sukience pięknie mieści, sukienka rośnie razem z Wami. Obie sukienki są troszeczkę dłuższe, w takich długościach w pół łydki, więc polecam, może Was namówię po prostu na ten sezon na kwiaty, żeby dodać sobie troszeczkę takiej lekkości.
Piękne są. Takie letnie i w ogóle bardzo mi się też podobają. Jesus Christ! Kolejnym elementem, który zawojował naszą szafę w tym sezonie, to są kurtki jeansowe. Wiecie co, ja w tamtym roku y, bardzo często chodziłam na przykład y, do jakichś takich zwykłych stylizacji, nakładałam kimono.
Zdecydowanie.
W tym sezonie nie nałożyłam kimono ani razu. Ani razu. Mam w szafie, zostawiłam sobie takie trzy moje ulubione na kolejny sezon, ale w tym sezonie kurtka jeansowa pasuje do wszystkiego i muszę Wam powiedzieć, że jeżeli ktoś z Was powiedziałby mi rok temu, że będę chodziła w kurtce jeansowej, to bym po prostu wyśmiała i powiedziała nigdy w życiu, bo mam uraz dzieciństwa do kurtek jeansowych.
O nie.
Miałam jakąś taką króciusieńką, takim złotem polaną, taką wiecie, złoto czymś zielonym. Dramat i mam uraz do tych kurtek jeansowych, ale w tym sezonie uwielbiam tą moją kurtkę jeansową.
Wiem.
Ja ją mam z Primarka, kupiłam ją w grudniu, jak byłam u mojej siostry na święta i ja mam rozmiar osiem i ta kurtka jest świetna, bo jest oversize'owa, pasuje chyba do wszystkiego. Nawet wczoraj połączyłam z krótkimi spodenkami jeansowymi do pomarańczowej bluzki i wyglądała świetnie. Dla mnie rewelacja. To jest element taki, że pasuje do wszystkiego.
Naprawdę.
Autentycznie nie oszukuję, do spodenek, do krótkich spodenek, do spódnicy, do sukienek, do takich, co Justyna nosi, do romantycznych, do jakichś takich bardziej obcisłych.
Sukienki.
No, kurtki jeansowe są rewelacyjne.
Kurtki jeansowe też pięknie wyglądają z materiałem jak, takim jak len, biel, koronka. I pokażę Wam tutaj dwie moje kurtki jeansowe. Ta z Zary O, ta tutaj to jest świeży zakup, ona jest jeszcze chyba na stronie. Znaczy nie, nie, nie będę tutaj <laughs> ręczyć, że jest, ale jak patrzyłam ostatnio, to była. Ma piękny tył z haftem.
Piękne to jest. Mhm. Idealnie.
Yy.
Koraliki wyszywane, piękne.
I powiem Wam, że nie była tania, ale jak przyszła do mnie w paczce, otworzyłam, dotknęłam, mówię okej, nie ma w ogóle problemu, wykonanie jest przepiękne, ten jeans jest mocny. Ja mam akurat rozmiar L, bo też lubię te kurtki duże.
Mhm. Duże. Mhm.
Ja nie przepadam za kurtkami jeansowymi, takimi bolerkami.
Nie, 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 nie. Bo, bo Jezu, bolerko.
To nie jest do końca to, więc ta kurtka musi być szeroka, duża, taka trochę pożyczona od szafy chłopaka.
<laughs> Trauma. Mhm.
Ta najbardziej <laughs> wysłużona, dziurawa, bo ona jest troszeczkę taka, wiecie, poniszczona specjalnie.
Tak stworzona niby.
Jest z New Looka i ja ją kupiłam jeszcze na wiosnę. To chyba był jakiś marzec, kwiecień, coś takiego. Ale wydaje mi się, że te kurtki powracają, więc
Powinny być. One na pewno na wyprzedaży. Myślę, że w większości sklepów one są.
polecamy kurtki jeansowe. Kolejny element taki ciekawy.
Rewelacja, naprawdę. A wiesz, że w przyszłym sezonie będą podobno modne mm, kamizelki jeansowe? Takie długie, tylko że kamizelki.
Serio? To poobcinamy rękawy.
Poobcinamy i będzie na przyszły sezon.
W dalszym ciągu sukienki, czy kogoś to dziwi?
Ty, ty przez całe życie chyba nie kupiłaś tyle sukienek, co w jednym miesiącu.
Naprawdę, wiecie co, ale po prostu w tym momencie w moim stanie wygoda wygrywa i <laughs> sorry, trudno. Mam tutaj trzy sukienki, to już takie ostatnie propozycje. Sukienki luźne o kroju em, tunikowatym w literę A, które są bardzo wygodne, ale zaliczyłabym je do sukienek, które nadają się na troszeczkę bardziej może, nie chcę powiedzieć oficjalne okazje, ale możecie je wystylizować naprawdę w fajny sposób, jeżeli wybieracie się na przykład na jakieś urodziny, imprezę, obiad rodzinny, gdzie nie do końca może będziecie się dobrze czuły, zakładając obciskającą, yy, tak, taką obciskającą sukienkę basicową, którą śmigacie z kurtką jeansową na co dzień, tylko potrzebujecie czegoś takiego bardziej elegantszego, yy, formalnego, no tak to nazwijmy umownie, mam nadzieję, że zrozumiecie, o co mi chodzi.
Mhm. Bo będzie to zbyt zwykła sukienka? Mhm. Mhm.
I mam tu trzy sukienki. Pierwsza z nich to jest sukienka ze sklepu Somi i to są sukienki zazwyczaj, które są wykończone falbanką. Tutaj są luźne, więc ten brzuszek ładnie nam się mieści. Ta sukienka jest troszeczkę już teraz na mnie krótka. Ja ją nosiłam jeszcze wcześniej w drugim trymestrze, jak ten brzuszek był troszeczkę mniejszy. W tym momencie jak on rośnie, no to wypycha te sukienki do przodu, one są trochę za krótkie, więc y, trzeba wziąć to pod uwagę.
Mhm.
Ale ta sukienka jest bardzo fajna, bo można ją zestawić z sandałkami z Zary granatowymi, ale też fajnie wygląda do trampek, więc możecie ją odpicować albo uspokoić tak, żeby nosić na co dzień.
Mhm. Mhm. Na co dzień. Jaki to rozmiar? S?
<laughs> Druga, <laughs> druga.
Mm, ładnie mi będzie w niej. Dla mnie jest do kolan, wiesz co? Ja nie wiem.
Kolejna sukienka to sukienka taka blado-różowa, lniana, którą kupiłam z myślą o takiej uroczystości rodzinnej, którą mam w lipcu. Będę już wtedy w bardzo zaawansowanej ciąży, ale mimo wszystko chciałabym wyglądać kobieco i dobrze, więc stwierdziłam, że kupię tą sukienkę.
Mhm.
Plusem było też, że była na wyprzedaży, więc kupiłam ją z dużą zniżką. I to jest sukienka z lnu, z pięknego materiału, takiego oddychającego. Sukienka, która ma tutaj suwak i ona idealnie nadaje się później też do karmienia, więc jeżeli będziecie na przykład gdzieś na weselu, nawet letnim, i chcecie szybko bobasa nakarmić, to możecie sobie ją po prostu odsunąć i bez problemu to zrobić.
Mm. Mhm.
Z tyłu ma kokardkę i to jest sukienka w literę A z falbanką na dole.
Z falbanką.
Bardzo ładnie wygląda, to jest sukienka dziewczęca, przewiewna. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o dziewczyny w takiej już bardzo zaawansowanej ciąży, gdzie ten brzuszek jest naprawdę duży i ciężko nam jest go w coś zmieścić, to taka sukienka będzie bardzo wygodna, jeżeli chodzi o lato. Jeszcze w niej nie chodziłam, sprawdzi, sprawdzę ją na, na tej uroczystości, może gdzieś też na jakiejś e, imprezie, może gdzieś się w niej udam. Będzie na pewno mm, jakiś pożytek z niej.
Fajna.
Także serdecznie Wam polecam, jeżeli szukacie czegoś na, takie, na taką bardziej oficjalną uroczystość, to te sukienki z Missimi są naprawdę spoko. I ostatnia sukienka, bardzo dużo dziewczyn pytało o tą sukienkę, jak gdzieś tam chyba na Instastory, czy na poprzednim filmie w niej byłam. To jest sukienka już typowo ciążowa, bo to jest sukienka H and M Mama. I to jest rozmiar S, sukienka, która jest mega wygodna, dlatego że tutaj macie gumkę ukrytą pod biustem i ten biust jest pięknie podkreślony, a sukienka opływa Wam brzuszek i całą sylwetkę.
Ukrytą.
Ma również falbankę, jest z przepięknego materiału i wydaje mi się, że to też jest sukienka, którą można ewentualnie założyć na jakąś bardziej oficjalną uroczystość lub chodzić na co dzień właśnie jak jest ciepło.
Mhm.
Serdecznie polecam, widziałam ją ostatnio na stronie, ona się pojawia i znika. Ja po prostu czasem jak coś chciałam stamtąd upolować, to miałam włączony na komputerze link i tylko odświeżałam, odświeżałam, jest, klik, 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 szybko, bach, bach i upolowałam. Także polecam Wam serdecznie, H and M Mama to jest działka, którą ja uwielbiam, jeżeli chodzi o ubrania ciążowe dla kobiet, bo nie znam innej marki, która by produkowała ubrania, żeby wyglądać godnie w tym stanie, nie jak po prostu worek po ziemniakach. Także polecam Wam tam zajrzeć.
I na sam koniec powiem Wam kilka też słów o dodatkach. Przede wszystkim numer jeden to jest koszyk. Ja jakiś czas temu mówiłam w jakimś filmie, opowiadałam, że chciałabym sobie kupić torebkę taką w nudziakowo, brązowo, kamelową na lato. Nie mogłam znaleźć, ale znalazłam piękny koszyk, który uwielbiam.
Jest przepiękny.
Ja go mm, widziałam u naszej chyba ulubionej blogerki polskiej, prawda? Kami.
A, Kami, tak. Pozdrawiamy, jak oglądasz, Kamilę.
Kami, y, pozdrawiamy, jak oglądasz, y, bardzo lubimy jej bloga, śledzimy. I tam właśnie zauważyłam u niej w jakimś jednym poście tą, ten koszyk i mówię, o matko, co to za koszyk? Oczywiście od razu patrzę z Zalando, z Zalando oczywiście od razu zamówiłam i zmałpowałam po niej ten koszyk, ale jest po prostu rewelacyjny, jest piękny, świetnie wykonany.
Jest boski.
Super opcją jest to, że koszyk jest tutaj zamykany takim sznurkiem, więc ściągamy sobie materiał, koszyk jest zamknięty, nic nam nie wypadnie, nic nam, nie daj Boże, z niego nie ukradnie. Wszystko jest właśnie schowane, nikt nic nie widzi, co w nim mamy, bo z reguły koszyki są, mają do tego, że one są takie zawsze otwarte, nie ma jakiegoś zabezpieczenia, zamknięcia.
Tak, no nie ma nic.
No, ten koszyk jest piękny, jest mega poręczny, ja go miałam na wakacje, chodzę teraz w nim, w nim tak naprawdę codziennie, do każdej letniej stylizacji.
Jest piękny, jest piękny.
A to jest jakiś trend w tym roku? Bo te koszyki ja widzę wszędzie. Zaczy- zaczynają się pojawiać tak już bardzo intensywnie.
Nie wiem.
Nie tylko takie, ale też mniejsze, takie puzderka czy...
Mniejsze. Możliwe, że to taki trend na lato. Mój akurat koszyk jest z Pepe Jeans, ja go kupiłam na Zalando i skorzystałam też z zniżki w newslettera, bo ja tam jestem chyba z dwudziestu kont pologowana. <laughs> Zależy, poluję na różne tam, wiecie, rzeczy w dobrej, dobrej cenie.
I polujesz! Pokażę Wam alternatywę dla koszyka, czyli plecak. I to też jest plecak z Pepe Jeans.
Też sobie go zamówię.
Yy, <laughs> dlatego, że po prostu ja nigdy nie zwracałam większej uwagi na tą markę, po prostu po tym jak Kasia wy-, wyszperała ten koszyk, mówię, mmm, co tam, co to Pepe Jeans ma w ogóle?
<laughs> Zamówię go, bo jest piękny.
Weszłam na stronę i mają naprawdę piękne dodatki. Nie do, niekoniecznie może ciuchy są w mojej jakiejś tam estetyce, mm.
Mhm.
ale dodatki są rewelacyjne. I ja zamówiłam sobie na ten sezon plecak e, z takiego materiału płóciennego, trochę jak żagle produkowane są, coś w tym stylu, który jest wykończony pięknym tutaj e, takim plecionym wzorem.
Tak. Mhm.
Ma też bardzo fajne zamszowe dodatki. Z tyłu ma też zamszowe szeleczki i to jest element, który pasuje do każdej letniej stylizacji, a z espadrylami, o mamo,
Piękny jest. Każdej. Do sukienki, do sp- A, jeżeli mówimy o espadrylach. Muszę Wam pokazać. Zasada open-minded cały czas króluje. I kupiłam sobie espadryle, które wyglądają na koturnie.
na koturnie.
Słuchajcie, ja nigdy nie spodziewałam się, że będę chodziła w butach przede wszystkim na koturnie, bo my raczej tak nie chodzimy.
Mm-mm.
Mm-mm. A jeszcze espadryle to już w ogóle podwójne mm-mm. Ale kupiłam sobie. Ostatnio w H and M znalazłam je na wyprzedaży za pięćdziesiąt złotych i stwierdziłam, okej, spróbuję, zaryzykuję. I te espadryle wyglądają tak pięknie do sukienek letnich, do spodenek. No po prostu to jest taki smaczunio, że wow, naprawdę.
Rewelacja. Ale też trzeba zaznaczyć, że to są espadryle dobrze wykonane w ładnym kolorze i y, dobrze wyprofilowane. Tu wszystko gra po prostu w tych butach.
Tak, dokładnie, bo czasami te mm, espadryle są takie bardzo takie rozczłapane, ale jednak te naprawdę, ja mam też dos-, dosyć dużą stopę, bo mam rozmiar trzydzieści dziewięć, to w tych butach moja stópka wygląda na taką mini, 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 naprawdę.
No.
Ja zdecydowałam się na kolor beżowy, bo stwierdziłam, że po prostu będą przedłużeniem mojej nogi. Zapinane tutaj na mm, sprzączkę, tutaj z tyłu macie trochę odsłoniętą piętę, kolor bardzo neutralny, tak żeby też pasował do większości moich ubrań. Ja z reguły chodziłam zawsze w szpilkach, w butach na obcasie. W tym sezonie nie do końca, bo po prostu jest mi w nich średnio wygodnie, szczególnie jak są upały, więc stwierdziłam, że espadryle będą świetnym za-, zamiennikiem.
A te są wygodne, nie?
Tak, są bardzo mięciutkie, wygodne i wiem, że też są w kolorze chyba też czarnym, ale jednak stwierdziłam, że beżowe będą lepiej na lato wyglądały.
Kończymy, słuchajcie, ten odcinek przeglądu szafy. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dużo takich elementów nowych, które pojawiły się w naszej szafie tak znienacka i nas zaskoczyły.
Mhm, zdecydowanie. W tym sezonie.
Coś nowego, coś, co urozmaica tą taką prostą letnią garderobę. Mam nadzieję, że też dziewczyny w ciąży troszeczkę wskazówek tutaj zaczerpnęły jakiejś inspiracji, bo widziałam, że pisałyście i prosiłyście żeby taki temat poruszyć. Poza tym będzie jeszcze lookbook, więc ten temat będzie, mam nadzieję...
Ja się nie mogę doczekać, kibicuję Justynie cały czas.
<laughs> Mam nadzieję, że ten temat będzie wyczerpany i że w jakiś sposób Wam pomogę i zainspiruję do tego, żeby w ciąży fajnie wyglądać. Kończymy więc, dziękujemy Wam serdecznie za oglądanie i pa!
Widzimy się w kolejnych filmach, pa!